Witajcie, jest 27 sierpień i jest mi tak bardzo mocno tęskno do dojrzałego i słodziutkiego arbuziaka, że muszę zerwać. Ryzyk fizyk. Zerwę już odmianę, którą 15 sierpnia próbowałam, czyli 12 dni temu, INX 1739. Tylko że tamten arbuz był zerwany, bo pękł, ale był słodziutki. Już był wtedy słodziutki. Tylko że był okrągły. Nasionka oryginalne F1. Niepowielający cech. Możecie sprawdzić na stronie Innova Ukraina, jak wygląda. No i wygląda właśnie tak jak ten drugi. Dwa rosły krzaczki w jednym dołku, w jednym dwie sadzonki. No i właśnie tamta sadzonka miała okrągłą sztukę, a druga sadzonka taką. Zawiązały się tak samo. W tej chwili nie pamiętam, kiedy to było, ale zawiązały się tak samo. Dlatego tu nawet etykietki nie przyczepiałam. A powinnam. No nie, bo jednak nie pamiętam. Czyli zapraszam Państwa do filmu z tamtego zbioru. A jak nie zapomnę, to wrzucę link wąsikiem czepnym tu obok. Nie ma się co kierować tylko. Bo nawet arbuzy, które moje miały 2-3 tygodnie od zawiązania, mają zielone pędy, ale wąs czepny uschnięty. No i wiecie, więc nie wiem dlaczego nawet. Byczek jest ciężki. Kanny nie będę przedstawiała z nazw, bo są niezgodne. Część z nasion i nawet z oryginalnego opakowania. Więc tylko podziwiajcie wygląd kwiatostanów, liści. Zawiązują już nasionka. INX 1739 opuszcza to stanowisko. Rany, żeby on był tak dobry jak kolega jego. No to by było coś, a był niedojrzały. Przypominam. Zresztą obejrzyjcie na filmie. Tu mam kilka kolorków cyni Liliput. Liliput, bo niewielkie kwiatki. Coś czuję, że się <laughs> ogonek chce urwać. Ale musi wytrzymać jeszcze, bo chcę podejść do jeszcze jednej cyni.
Do tej, bo tak to same róże. A tu jest czerwień, pomarańczka. O, dobrze, że go postawiłam. Dobra, MarDar, nie wygłupiaj się. A, pokażę Wam odmianę arbuza, który mimo, że się zawiązał, to znaczy już minął teraz czas jakiś, ale zobaczcie. To jest odmiana Ice Cream. I on ze 2-3 tygodnie po zawiązaniu się już miał zaschnięty tutaj pęd. Więc to nie jest wyznacznik. A ice cream może przynajmniej 2 miesiące leżeć po zbiorze. Ma twardą skórę. Oj, nie mogę wziąć. I twardawy miąższ. Pyszny. Chodź, kotku, pokaż, co masz w środku. Takie starodawne powiedzonko, chyba każdy zna z nas. A tak zobaczcie, znowu od tematu odbiegam, ale jak przechodzę koło kwiatków, to napomykam o czymś, może się to przyda komuś. To jest roślinka, którą wysiałam z nasion rok temu. W tym roku została przesadzona. Na 3 kolorki kwitnie. Różowy, biały i żółty z czerwienią. Tak kwiatostany, sorry, nasienniki wyglądają. Zawiązują się nasionka. Takie śmieszne na sztorc. A tu biały. Trojeść. Nie to jeść, ale trojeść. I tam gdzieś była czerwono-pomarańczowa, ale nie kwitnie teraz. Myślę, że 3,5 kg to musi ważyć. Ale zaraz przygotujmy. Powiem wam, szanowni moi widzowie, że jak on będzie niedojrzały, mimo że tak samo się zawiązał jak ten, o którym mówiłam i który pękł, a był słodki. Waga okej, okej. Że jak on będzie niedojrzały, to ja zupełnie nie wiem, którego mogłabym zaryzykować i zerwać arbuza, by mieć jakąś pewność, że jest dojrzały. No niestety tak to wygląda w tym sezonie. 3 kilogramy i 8 gram. Do tej pory zjedliśmy jednego arbuza właśnie takiego, który smakował jak trzeba, a byłby jeszcze lepszy. Trafił się jeszcze drugi, no i jakoś tam zjadliwy. Zresztą wszystko pokazałam, bo nic nie zostało rozkrojone bez tak zwanych państwa oczu.
No, jest to wyjątkowy sezon, zapamiętam go na całe życie, póki nie będę miała sklerozy, amnezji, czy jak to zwał, wiecie. Tak, sprawdzam, waży, ok. Kolego Mag, o właśnie, na kanale Mag 258, tak się nazywa ten kanał, możecie zobaczyć tę odmianę, ale chyba jeszcze nie była pokazana, czy była zbierana, tak mi się wydaje. Pozdrawiam szeryfa kanału 258. Co sądzicie? Boję się po prostu rozkroić i się tak bawię tym. Strzelił. Coś widzę. Czy macie Państwo ostrość dobrą, by uchylić rąbka tajemnicy? No niestety, nie jest dojrzały tak jak trzeba. Widzicie? Zabrakło mu. On ma podobną barwę i pseudodojrzałość nasion, jak już ten zebrany kolega. Z tamtego arbuza udało mi się kilka sztuk wydłubać nasion, możliwe, że zdolnych do kiełkowania. A tu kotka, która, jak widzicie, ciągle towarzyszy. Cały czas. A Fretusia w oddali. Kci, kci, kci. Uhuhu, ależ zaleciało zapachem arbuziaka. Dobrze, próbujemy go. Pachnie ładnie. Dobre i to. <laughs> Dobre i to. Tu będzie taki najbardziej czerwony, dojrzały. No niestety, muszę ze wszystkimi arbuzami. Nie ma ich wiele, bo jest paręnaście sztuk podobnej wielkości. Minimalnie większy, minimalnie mniejszy. Paręnaście jest zaledwie. Ze około 300 sadzonek. Muszę poczekać po prostu jeszcze.
Jest słodki, ale powiem, że mniej niż rozkrojony 15. Tfu, pesteczka. Niż rozkrojony 15 sierpnia. A tu może być jeszcze mniej słodki. Nie pamiętam, ile Brix wtedy miał tamten. Ale zerkniecie w link, który prześlę, to będziecie wiedzieli. Chyba miał mniej niż ten. Tu widzimy 10 prawdopodobnie. Tak jest. Mocna dyszka. 10% Brix zawartości cukru. I naprawdę całe szczęście, że on jest słodki. Bo jest do zjedzenia, tak jak te sklepowe. Co, kochana? Chciałaś zobaczyć? Proszę, podróbcia. <laughs> No, no. Proszę, spróbuj. Ale ciekawość była. Co tu się znajduje na tym stoliczku? A teraz będzie ocieplenie 2 dni. Najbliższe od jutra. 32 i kolejnego dnia 33 stopnie, a przez dwie noce 20. Więc takie chwilowe ocieplenie, a potem temperatury 24, 26, 20. Pozdrawiam, do widzenia. Patrzcie, nie wskoczyła tu na ten stolik, to wskoczyła tu. Malutka. Kocia nasza. Pożarłam jeszcze więcej troszkę tego arbuza i dogram, że tamten egzemplarz był naprawdę słodszy. Ale nim jeszcze człowiek się dowiedział, jaki ten sezon będzie, to u mnie już był problem z siewkami arbuzów. Nie kiełkowały, bardzo słabo rosły. I to już było przed, przed. A że ogólnie ten sezon źle się zaczął, oj źle, tak ogólnie, to już chyba pod tym znakiem nam się zakończy. Oby tylko nieszczęść nie było, tak jak było to w przypadku towarzysza tej kotki, Kitusia kochanego, którego już nie ma z nami. Był rok, przyszedł do nas razem z nią, a w lutym na samym początku umarł. Nie zdechł, on umarł, bo to był taki kotek. My go leczyliśmy, a go Los zabrał. Wpadł pod samochód w drodze do domu. To było widać. To już niedaleko. Także przygarniajcie Państwo koty, dbajcie po prostu o zwierzaki. Do widzenia.